Proszę wytłumacz, jak to się stało. Mm, stało się to pokrótce tak, że biegałem po domu z pistoletem moim i sobie po prostu latałem z pistoletem po domu, nie? I Patrycja, moja dziewczyna, zadzwoniła po policję, że biegam po domu z bronią i jestem niebezpieczny. No i generalnie wjechali nam do, na kwadrat y, antyterrorystyczni. Ci tacy, kurna, wiecie, uzbrojeni po zęby, takie kurde. Szkoda gadać, naprawdę. No, dostaliśmy eksmisję. Y, Dostaliśmy eksmisję ze względu na niby, niby gangsterkę, jaką odpierdalaliśmy. No, także podobno, nie wiem, ja tam nie wnikam, z właścicielem nie rozmawiałem, mam wyjebane, bo po prostu nie chcę się denerwować, bo y, była umowa między najemcą a wynajmującym, że jest miesięczne wypowiedzenie, prawda? Czyli miesiąc przed wyjebaniem nas miał kurwa chuj jebany obowiązek poinformować nas, kurwa, aż się poplułem. Miał obowiązek nas poinformować, że za miesiąc mamy już mieć nowe lokum, bo nas wypierdoli. A on, głupi chuj, z dnia na dzień powiedział o tak, kurwa, macie wypierdalać. I, no i to tyle. <clears throat> Dawaj w Minecraft. Nie mam Minecrafta, nie mam komputera, nie mam